W dzisiejszym odcinku opowiemy Wam o wszystkich kosztach rejsu, jaki odbyliśmy w zeszłym roku. A była to tak zwana deliverka wokół Europy z Kilonii do Malagi. Przepłynęliśmy prawie 2000 mil morskich. Opowiemy Wam o wszystkim: kosztach transportu, zaopatrzenia, opłatach za kanał kiloński, kosztach za postój, ile wydaliśmy na paliwo, a ile na części zamienne. A na koniec dowiemy się, skąd się wziął gest pieniędzy i co ma wspólnego z miastem Malaga. Zainteresowani? Zapraszamy na pokład. No to zaczynamy. Wyruszyliśmy z Wrocławia pociągiem do Szczecina i tam przesiedliśmy się w służbowego busa jachtowego, którym dotarliśmy do Kilonii. Zatem koszty transportu 75 zł od osoby. Jedzenie, które zabraliśmy ze sobą, planowane było praktycznie na całą podróż. Teraz wystarczyło je tylko umieścić w piwnicach jachtu. Składkowe na jedzenie 300 zł od osoby. Następnego dnia wpłynęliśmy do kanału Kilońskiego, który oczywiście również jest płatny. Opłatę uiszcza się w automacie. Koszty kanału 12 euro. Po pokonaniu holenderskiego wybrzeża zacumowaliśmy na 23 minuty w porcie IJmuiden. Tam uzupełniliśmy paliwo i ruszyliśmy dalej w morze. Koszty paliwa 239 euro. Kolejny odcinek to kanał angielski i już zaraz jesteśmy we Francji. Tu znowu możemy uzupełnić paliwo, podziwiając prędkość kręcącego się licznika. Koszty paliwa 215 euro. Będąc w portach uzupełniamy świeże jedzenie. Na całej trasie koszty te wyniosły 109 zł od osoby. A teraz 3 doby w morzu i już cumujemy w Porto. Tutaj pierwszy raz mamy okazję pozwiedzać miasto i spróbować lokalnych produktów. Oczywiście postój w porcie musi być opłacony. Koszty postoju 36 euro. W Porto próbujemy również wymienić dławicę wału, którą kapitan przywiózł ze sobą z Polski. Koszty zakupu dławicy 900 zł. Kolejny port, który będziemy mogli zwiedzić, to Cascais. Tutaj po zacumowaniu ponownie tankujemy paliwo Koszty paliwa 186 euro. Na uciechy portowe mamy tylko kilka godzin, bo tej samej nocy wypływamy. Kolejny port na naszej trasie, który planujemy zwiedzić, to Kadyks. Wpływamy tutaj późną nocą,
I jesteśmy, wiecie gdzie. Kadyks.
a w ciągu dnia mamy czas pozwiedzać. Wieczorem wypływamy znowu w morze. Postój w porcie 35 euro. Wyruszamy na odcinek, którego baliśmy się najbardziej, bo tutaj najczęściej grasują orki. I spotyka nas taka przygoda.
Patrz, jest!
O kurde, jest! Masz nagrane?
Tak, mam.
To orka czy wieloryb?
Nie wiem.
Wygląda na wieloryba, bo płetwę ma inną.
Tu po...
Szybko, szybko, szybko koło nas.
Szczęśliwie udaje nam się bezpiecznie wpłynąć do Gibraltaru i uzupełniamy paliwo. Koszty paliwa 210 euro. W porcie zostajemy na noc, bo jutro mamy w planach zdobywać skałę gibraltarską. Postój w porcie 36 euro. Na wyprawę na skałę naprawdę warto się wybrać. Zresztą zobaczcie sami.
Ten ci zabierze telefon.
Można się tutaj dostać kolejką linową lub, tak jak my, zdecydowaliśmy się pieszo, bo widoki są niesamowite. Którą wersję wybierzecie, tak czy siak wymagany jest bilet do Parku Narodowego, który możecie kupić na stronie. Link zostawimy w opisie filmu. Po południu opuszczamy port i ruszamy w ostatni etap naszego rejsu. Po drodze udaje nam się postawić genakera. Docelowo rejs kończymy nie w Maladze, a w miejscowości Benalmadena. Ten port jest dla nas bardziej przyjazny logistycznie, aby zmienić załogi. Niestety nie mieliśmy rezerwacji i musieliśmy zająć miejsce dla większych jednostek, dlatego koszty wyniosły 65 euro. Ale naprawdę warto, bo miasteczko jest prześliczne. A my teraz opuszczamy jacht, ale zanim podsumujemy wszystkie wydatki, jedziemy do Malagi, gdzie załapaliśmy się na darmową wycieczkę, na której dowiedzieliśmy się, co nazwa Malagi ma wspólnego z pieniędzmi. Otóż według naszego przewodnika w dawnych czasach w Maladze handlowano solą i aby sprawdzić wartość produktu, pocierano go w palcach. A w języku Fenicjan sól brzmiało mlch. I tak na przełomie wieków, po dodaniu kilku samogłosek, powstała nazwa Malaga.
A teraz sprawdźmy, czy słono zapłaciliśmy za nasz rejs. Otóż armator pokrywał koszty części zamiennych, przepłynięcia przez kanał, paliwa oraz portów. I wszystko to razem wyniosło 1034 euro i 900 zł. A dla nas zostało jedynie jedzenie oraz transport. Oprócz pociągu również samolot do domu w kwocie 327 euro za oba bilety. Dlatego sami ocencie, czy słono zapłaciliśmy za ten rejs, czy nie. A jeśli chcecie obejrzeć wszystkie odcinki związane z tym rejsem, to kliknijcie w tą playlistę. Do zobaczenia!